Już za dwa lata ten rejon Konina zmieni się nie do poznania. W okolicach dworca P K P i wieży ciśnień powstanie nowoczesne i wygodne centrum przesiadkowe. Będzie to super przystanek, miejsce kompleksowej obsługi pasażerów korzystających z różnych środków transportu, tak przygotowane, by zapewnić im maksymalny komfort.
Będzie to teren zadaszony, gdzie będzie można e, usiąść, uzyskać oczywiście informację pasażerską, ale i też będzie miejsce do e, wypoczynku dla kierowców e, autobusów, chociażby M Z K. Będzie to inna forma obsługi pasażerskiej.
Budowa centrum rozpocznie się w przyszłym roku i będzie jednym z elementów projektu Niskoemisyjny transport publiczny w subregionie konińskim. To kompleksowy program, którego celem jest obniżenie emisji C O dwa.
Zgodnie ze strategią miasta Konina Zielone Miasto Energii dążymy do tego, żeby miasto było samowystarczalne energetycznie i też dbało o ochronę środowiska. Dlatego idziemy w tym kierunku, żeby ograniczyć transport samochodami osobowymi i przenieść się na transport publiczny.
By do tego zachęcić, Konin kupi dziesięć takich autobusów wodorowych. Stacja do ich tankowania powstanie tu, na terenach inwestycyjnych miasta w Malińcu, gdzie wybudowana zostanie też nowa zajezdnia autobusowa dla Miejskiego Zakładu Komunikacji.
Będziemy budowali tą zajezdnię od podstaw jako niskoemisyjną, pasywną, taka, która w żaden sposób nie będzie ingerowała w nasze środowisko. Stąd też fotowoltaika, stąd też, też elektrolizery do produkcji wodoru, stacja tankowania wodoru.
Ale i to nie koniec zielonych inwestycji w Koninie. W ramach projektu miasto wzbogaci się także o inteligentny system transportowy, który sprawi, że jazda po miejskich ulicach stanie się płynniejsza.
Będziemy mogli obserwować za pomocą kamer, jak wygląda sytuacja na naszych konińskich drogach, jak będzie możliwość zareagowania, pojawi się jakiś zator, korek, wypadek na, na drodze, będziemy mogli sterować sygnalizacjami świetlnymi, żeby nadawać sygnały, żeby u, u, udrażniać te kierunki ruchu.
Systemem objęty będzie ciąg od skrzyżowania ulicy Hurtowej przez ulicę Spółdzielców i Aleję pierwszego Maja do ulicy Dworcowej.
Drugą taką bardzo ważną rzeczą, która się pojawi w tym systemie, to będą informacje o y, miejscach postojowych. Będą zamontowane tablice y, przy drogach y, elektroniczne, które będą informowały nas, że na danym parkingu, na danej ulicy w obrębie centrum są wolne miejsca bądź nie ma wolnych miejsc.
Wartość całego projektu to dwieście dwadzieścia sześć milionów złotych. Na jego realizację Konin otrzymał sto trzydzieści pięć milionów złotych dofinansowania z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Resztę wydatków pokryją dotacja z budżetu państwa i środki własne miasta.